Siemano, chciałem sobie pograć w Brookhaven, ale się okazało, że ktoś zaczął hakować. Według mnie to jest ten beacon. Tak, to w 100% ten beacon. Ja mam tłumacza polskiego? Po polsku. Nie, ja nie mam tłumaczenia czatu, a jest to po polsku. Co jest? To jest śmiech Sonica X, XD. I co to jest? Mam już dosyć. Okej. To jest głośne. Więc trochę lipa. To lipa. I tu jakiś typo się cofa. Wszyscy wariują. Restartują się skiny. O Jezu, co jest? Ja sobie wbił. Okej, to jest na pewno ten. Bo ja muszę... Reportuję go. Co to jest? Co się dzieje tutaj?
Właśnie.
Gdy... No coś jest nie tak, jakiś Sonic Exe się śmieje. Ale przez chwilę na niebie był taki ten. Na niebie był jakaś koszulka tego, Beacona. Ta żółta. To ja szukam właśnie Beacona z żółtą koszulką, to bym go zreportował. No. Tam jest. To jest on.
Ale ten Bekon to mógł mieć ten.
To jest ten Cool Kid. Się tak nazywa. To jest Delta Exe. Delta Exe banuj. Nie banuj, tylko no reportujemy go.
Nie?
No, Delta Exe. Nie wiem za co go banować, ale wyreportować. Może oszukiwanie w grze, bo wiesz, przeszkadza trochę w grze, to może to przesyłam. Hej, ale jak masz na przykład, nie wiem, deskorolkę czy coś w tym stylu, to cię tak nie bierze do góry. Bo to już na serio przeszkadza.
Czekaj.